To jest czwarta edycja O!błędnego Dyktanda. Mieliśmy różne pomysły, jak popularyzować pisanie, poprawne pisanie, ortografię, polszczyznę. To się wszystko łączy bardzo z tym, czym się zajmujemy profesjonalnie, czyli sprzedażą artykułów piśmienniczych. No i stąd taki pomysł, żeby połączyć taką formę edukacyjną z zabawą i z promocją naszych produktów.
Począwszy od owczarka z Majorki, poprzez gryfona Korthalsa czy psa świętego Bernarda.
Osoby, które tutaj przyjeżdżają, są z całej Polski. Większość z nich nie mieszka w Warszawie. Chcieliśmy zapewnić im wiele dodatkowych atrakcji, co mam nadzieję, że widać za moimi plecami. Mamy tutaj wiele atrakcji związanych z Warszawą. Fundacja Obiektywna przygotowała grę terenową, w której większość zagadek dotyczy Warszawy, historii Warszawy, znanych miejsc w Warszawie czy znanych osób pochodzących z Warszawy. Mamy tutaj pokój, który nazywamy mocą wyzwań, w którym prowadzimy takie konkursy drużynowe. Drużyny rywalizują ze sobą, muszą na czas rozwiązywać zagadki zarówno logiczne, jak i sprawnościowe. Pokój ten jest przygotowany w ten sposób, że wchodząc do niego mamy wrażenie, że jesteśmy w warszawskim zoo.
Jest bardzo super, jest dużo świetnych atrakcji, naprawdę bardzo mi się podoba. Bardzo się cieszę, że tak dużo osób przyszło. Wydaje mi się, że przez CH.
Brawo.
Jest.
Dziękujemy.
Z, N, I, K, O, D, I, N, O, D. Tak, łącznie.
V, I, S, myślnik, A i chyba bodajże z akcentem, myślnik V, I, S.
Oczywiście, że warto uczyć się ortografii języka polskiego, poprawnej mowy, poprawnej pisowni, to jest niezwykle ważne. Mam wrażenie, że w dzisiejszych czasach mniej się o to dba. Także takie sytuacje, miejsca, gdzie jednak zrzeszamy się i wspólnie piszemy, mierzymy się z tą ortografią, no, Dbam o język polski, to jest bardzo, bardzo istotne. I fajnie, że rodzice dbają o to, żeby dzieciaki uczyły się języka polskiego i że jest młodzież, która przychodzi do Pałacu Kultury w sobotę i pisze dyktando. No to jest piękne.
Bardzo ciężka edycja, mimo że dyktando było bardzo krótkie w porównaniu z na przykład pierwszym czy drugim dyktandem, było o wiele cięższe, było wręcz naszpikowane takimi trudnościami.
Gryfon Korthallsa. Dzisiaj się dowiedziałam, że jest taka rasa psa.
Uważam, że problem mi sprawiło słowo rendezvous, chociaż je znam.